Witajcie kochani, tu Meri.
I Mario. No i dzisiaj mamy taką małą rywalizację Mega Linii z Mega Krzyżówką.
Tak. Tak jest. Zobaczymy, kto wygra. Czy w ogóle coś wygramy.
Meri sobie wybrała Mega Linię, a ja z kolei Mega Krzyżóweczkę.
Zobaczymy.
Krzyżóweczkę lekko sobie drapałem.
No ja nie, ja tutaj jakoś chyba dam radę szybciej.
Mam po jednej linii tutaj zdrapane, ale...
No, kto wygra, ten kupuje lizaka serce.
Aha, dobra.
Czerwone.
Dobrze, może tak być.
Tobie zielone.
Może tak być, jak tak wymyśliłaś.
No zobaczymy, która <laughs> która zdrapka da chociaż ten zwrocik.
Coś tutaj.
To co, jedziesz pierwszy, tak?
A może któreś coś lepiej. Zobaczymy.
No może, zobaczymy.
Albo obie nic.
A jak zero, to wtedy co będzie?
Nie wiem, to będziemy myśleć.
<laughs> Będzie lizaków.
Dobra.
Dobra.
Dobra, zaczynamy. Ja mam z numerem 15 mega krzyżóweczkę. I pierwsze dwie literki. To będzie O oraz S. O, nam się od razu utworzył wyraz. O, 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 O oraz S. Tu mamy O, S, O, S. Dobra, kolejne to K oraz M. K, M, czyli mamy K, M, K, K.
Mhm.
No i więcej nie widzę.
No nie. O.
Literka A oraz literka H.
O.
O, tutaj już kolejne słówko powstało.
O. A drugie już?
No, już mam dwa.
A, dwa masz. O kurczę, to będziesz miał wygraną.
No, zobaczymy, ale...
No to się zanosi.
A oraz H.
Dostaniesz lizaczka. <laughs>
A. Czy coś tu jeszcze nie? Następnie B oraz I. A to pewnie coś wymyślą, żeby tu <laughs> czegoś zabrakło.
Myślisz?
B oraz I, dobra.
Ojejku, bo ostatnia, matko, dajcie.
I ostatnia literka to F.
E? A F. Oj, szkoda.
No i zepsuli, jak zawsze.
No patrz, jakby było E, to już byś miał.
Wiem, wiem. <laughs>
No więcej <laughs> linii.
No dobra, pierwsza nic nie dała.
Aj, aj, aj.
Patrzymy do drugiej. Tu mamy z kolei F, X, są świetne litery.
O, <laughs> to co lubisz?
Tak, bardzo. Tu mamy tak F, F oraz X. Czy coś tutaj jeszcze?
No nie.
No nie.
<laughs> To będzie szybko.
To pewnie szybko pójdzie. FX. Tu też nie widzę za bardzo.
No nie. Też nie widzę.
No cóż. No to kolejne. P oraz K.
No, to już lepsze.
To już trochę lepiej. P, K. K, tu mamy P. P. Jeszcze gdzieś tutaj. A, tu jeszcze jest K. I jeszcze, tak, to już zauważyłem, tylko musiałem wiórki odganiać.
Aha. <laughs>
P, K.
No, wszystkie chyba, no.
Dobra. Teraz tu w drugiej mamy P, mamy K, tu mamy K. P się znalazło, K, tutaj, tutaj. I to chyba na tyle.
Mhm.
Następnie R, H. Dobrze, na pewno są. Przynajmniej R.
No.
H zresztą też.
Mhm.
R, H. Dobra, tu tyle, tu tyle.
Jak małe E?
Mhm. Tutaj też się odnajdą R. O, mamy pierwsze słowo, tak?
Tak.
Dobra, jeszcze tu jest R. Ale tu chyba H nie było. Jeszcze R.
Mhm. Jeszcze R jest.
R jest, no tak. No i to chyba tyle.
No, coś to się znajdzie, nie?
Kolejne to G oraz T. G, T, G i T. Tu mamy G, mamy T. Jeszcze tutaj T. I to wszystko. A tutaj tu mamy T. Mamy również G. O, gody, drugie słówko.
Ojejku, no to jeszcze jedno chociaż.
No chociaż jedno, tak.
No.
G i T. Szukamy, szukamy.
Jest jeszcze G.
Jeszcze tu mamy, dobra. I cóż, czas na ostatnią literkę. Będzie to literka I. Tu mamy I. Tu mamy drzwi. Tutaj jeszcze I dorzucamy, ale chyba nic z tego. I w tej dolnej I chyba nam też niewiele pomoże.
Mhm.
No niestety.
Puste.
Pusto.
No i
Dobra. Zostały ostatnie dwie.
czasami ostatnia zaskoczyć, wiesz.
Teraz, no, potrafi. U, Y. Dobra, to mamy U. Mamy U.
Tutaj Y nie widzę. W dolnej Y, Y, U, U. Czy jeszcze? Chyba nie. Następne O, S. Mamy S, S, O, O, S, S.
No to troszkę jest ich. Jeszcze las masz wyraz.
Tak. No i już powstał przy okazji wyraz, tak, las.
No. <laughs>
O, S, dobra. Teraz tutaj. O, O, S, O, O, S, O jeszcze. I to chyba na tyle. Kolejne dwie. M, H. Mamy M, mamy M, M. I to by było na tyle. A tutaj M daje wyraz.
No ale żeby nie po jednym, nie?
No właśnie.
<laughs>
No i co? I to więcej nie znajdę.
No.
Dobra, następne dwie. Jeszcze z B i P. Coś mi się tak to źle kojarzy. <laughs> Niestety. B, P, bo tu nic tak się nie otwiera za bardzo.
No.
A na dole B, P.
To będzie na panią, że źle ci podała.
Pewnie tak.
Nie tą. <laughs> Nie ten numer.
B i P, no dokładnie. No i cóż, została ostatnia literka.
A P tu jeszcze masz.
A to zaraz uzupełnię. No i piękna litera na koniec V.
Chodź. Nie mogę, nie.
Tu jej nie ma. Tu nam co prawda tworzy wyraz, ale no to jeszcze P było. Ale no niestety.
Ale zaskoczenie z fauną. Po co to?
Niestety. No cóż, kontrolne zapewne są różne. To sobie jeszcze dla potwierdzenia je tylko odsłonimy.
No tak.
No i są różne. Tu pusto.
Szkoda. Szkoda.
Może Meri będzie miała trochę więcej szczęścia.
Ja trzymam mocno kciuki i co? Dobrze, ja mam, kochani, megalinię z numerkiem 12. Ja tu nic nie nadrapałam. Mam nadzieję, że to jakoś pójdzie mi <laughs> sprawnie, oby. No to co, szukamy. Oj, tą stroną, tą stroną. Arbuza mamy tutaj. Tu mamy arbuza.
Tu mamy arbuzika. Tutaj. Jak coś pominę, to Mariuszku, tu mi pomóż.
Dobrze, dobrze.
Chyba wszystkie arbuzy. Dobra, jedziemy następny. Lody.
Jak przyuważę, to podpowiem.
Lody, dobrze. Tu mamy lody. Tu są lody. Tu nie widzę. Tu też nie. I tu na samym końcu mamy lody. Dobra, następne to jest co?
Kokos.
Kokos. Kokosik. Czy tu gdzieś jest kokos?
Jest.
Jest.
Fiolecie wyżej.
Też? Aha, tu. A ten fiolet mnie zawsze denerwuje, ten kolor. Nie dostrzegam wtedy <laughs> tych symboli. Tu mamy kokosik. Czy jeszcze gdzieś mamy?
No.
Tak. Tu jeszcze i jeszcze tutaj. A ty nie trzymasz kciuków.
Bacznie obserwuję.
Dobra, nie musisz, bo i tak tam nic z tego. Dobra, korona, korona.
No, trzymanie kciuków było potrzebne przy zakupach.
<laughs>
Żeby dobre wybrać.
Korony nie mamy, pierwszego symbola nie ma. Następne to są klapki. Klapeczki, klapeczki, czy tu w ogóle byłyście? Są tutaj. Tu też nie mamy, no nie. Kolejne to jest rowerek. Czy rower był? Też nie będzie. O nie, jest, dobra.
Jest się jakiś trafił.
Jakiś jest jeden.
Pojedynczy, ale jest.
No. Dzwonek. No dzwonek tutaj jest. O, tutaj ci aparat i ja już podziękuję.
Będzie dobrze.
Tak, dzwonek, dzwonek, dzwonek tutaj, tak.
Jest.
Tutaj nie ma, tutaj nie ma. I tu też nie mamy. Następne. Liść. Liść, liść. Czy ty jesteś tutaj, czy cię nie ma?
Raczej nie.
Ojejku, to jakoś pechową zdrapkę. Chociaż jeszcze nie wiadomo, nie. Zwrocik poproszę. Łódź. Tu nie mamy, ale jest tutaj. I jest tu i tu. Trochę ten drugi wezmę. Drapek. Teraz mamy tutaj.
Łódź, tak. Tutaj brak. Tu jest. Tu też mamy. Tu mamy. Tu mamy. Dobra. Następny to pierścionek. Pierścionek tutaj nie ma, nie ma.
Było takie cudo?
Pierścionek, pierścionek.
Chyba nie.
No nie ma, no. Dobra, co teraz? Autko. Autko widzę. Ale się zdrapka podwija. Tu mamy samochodzik, tu też. Tu tak. Tutaj nie mam. I tu.
Nie ma.
Teraz co? Piórko. Piórka są. Tu mamy, tu jest pióro. Były tylko dwa.
No to wygląda.
O, malutko. Dobra, to jadę teraz od końca, to będą korale. A korale są tutaj i tutaj. Tu. Tu też.
Jeszcze w limonkowej jest?
Jeszcze w limonkowej. A tu patrz. Jak ułożone ładnie były i nie zauważyłam. Ślepota ja. I tu już nie mamy. I ostatni z tej strony linii to klucz. <clears throat> Tu mamy klucz. Tu jest klucz. Tutaj. Tu już nie mamy. Dobra, została jeszcze jedna strona linii. Cytrynka. Cytrynka.
No raczej nie będzie.
O, ale to się źle zapowiada. Serduszko dla naszych kochanych widzów. Wszystkich. Serduszko.
Ale raz tylko było.
Tylko jedno, ale dobrze, że było. <laughs> Sakwa. Tu mamy sakwę. Tutaj. Tu myśmy źle kupili.
Zobaczymy.
Mamy jeszcze sakiewkę i jeszcze tu na końcu diament. Oj, diamenta chyba nie widziała. A nie, jest, zobacz jednak. Jest diamencik, tak.
Pojawił się.
Jeden, ale był. Monetka.
No z tym to chyba gorzej.
Nie mamy. No ale dużo takich pustych przebiegów. Słoneczko. Tu mamy.
No to na pewno były.
Tu mamy. Tak.
Słońce, słońce, słońce.
Zielonej.
W zielonej. Gdzie? <laughs> Tu.
Patrzy na ciebie.
Je, na słoneczko. Oj, sorry. <laughs> Dobra, tu już nie. Piłka.
No, piłka była na pewno.
Mhm. Tu jest jedna piłeczka. I chyba ta jedna.
Nie, na dole jeszcze druga.
Czekaj, szukam jeszcze. A tutaj tak jeszcze. No, coraz bliżej końca. A nic się nie dzieje. Prezent.
Tam to chyba też były.
Lepiej mógł być ten.
No, aparat, ja wiem.
<laughs> Prezent jest tutaj, są dwa. No proszę, są. Dla ciebie, dla mnie. O, i jeszcze dla...
Po drugim prezencie też.
Po drugim prezencie jeszcze, tak. Teraz mamy tęczę. Tu nie widzimy. Tu mamy. Tu są dwa razy. Tutaj brak. Oj, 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 oj. Winogronko.
Gdzieś widziałem.
Winogronko, gdzie ty jest? Tutaj nie mamy. O, aż tutaj, w tym ostatnim. Oj, coraz puściej tutaj, coraz gorzej. Tutaj biedronki nie mamy. Tu nie mamy, tu nie ma nawet, zobacz.
No, brakuje.
Tu się źle zanosi. <laughs> Żółwik. Żółwik. Żółwik tu jest.
Jest, trafił się.
Żółwik jeden. Jeden.
No i zostały dwa symbole.
Matko. Przedostatni flaming.
No też był na pewno.
Tak były. Tu flaming, tu. No zobacz, jak to nic nie chce.
Mhm.
Tutaj. Aj te flamingi. <laughs> Tu. Jeszcze tutaj. No i kochani, ostatnia to jest ananas, który nic też pewnie nie da, bo tu patrzę, że jest. Tu mamy jeszcze. Tu mamy, tu mamy, tu, tu i tu.
Ale co z tego, skoro linii nie stworzył.
A tu, proszę bardzo, kochani, jaka dzisiaj jest piękna <laughs> wygrana, czyli 0. Okrągłe 0 i mamy HNJ różne.
Czyli jak to się mówi, zostało wykrakany ten przypadek, kiedy nikt z nas nie wygrał.
To co my teraz robimy? Jak 0, 0 to co?
Nie wiem.
To i ty mi kupujesz tak dwa lizaki, nie?
Albo rywalizację przeniesiemy na jakiś kolejny odcinek.
<laughs> No dobra, nie chcę już lizaków. Dobra, no to będzie kolejna rywalizacja, ale jeszcze nie wiemy z jakimi zdrapeczkami, ale na pewno coś wymyślimy. Prawda?
Prawda?
A my wam, kochani, życzymy jeszcze pięknego cały czas weekendu, pięknej pogody, dużo zdróweczka, słoneczka. No i zobaczymy się w kolejnych naszych odcineczkach.
Do zobaczenia wkrótce.
Buziaczki, pozdrawiamy.
Pa!
Pa!